Geralt!
Dopadłem skurwiela Juniora.
I co? Dowiedziałeś się czegoś?
Ciri z Jaskrem mieli ukraść dla niego skarb Dijkstry. W zamian za to skurwiel obiecał, że znajdzie kogoś, kto naprawi filakterium Ciri.
Nie wierzę, że zadała się z tym draniem. Przecież wiadomo, jak kończą się układy z Wilejem.
Ciri była zdesperowana, ale masz rację, to nie był najlepszy pomysł. Skurwiel zranił Ciri, skatował Dudu.
Dudu? To jakiś żart? A co on miał z tym wspólnego?
Wygląda na to, że Jaskier go zwerbował do pomocy Ciri. Na szczęście Dudu udało się uciec. Teraz pewnie gdzieś się ukrywa.
A co z Wilejem?
Nie żyje. Dopadłem skurwiela Juniora.
I co? Dowiedziałeś się czegoś?
Ciri z Jaskrem mieli ukraść dla niego skarb Dijkstry. W zamian za to skurwiel obiecał, że znajdzie kogoś, kto naprawi filakterium Ciri.
Nie wierzę, że zadała się z tym draniem. Przecież wiadomo, jak kończą się układy z Wilejem.
Ciri była zdesperowana, ale masz rację, to nie był najlepszy pomysł. Skurwiel zranił Ciri, skatował Dudu.
Dudu? To jakiś żart? A co on miał z tym wspólnego?
Wygląda na to, że Jaskier go zwerbował do pomocy Ciri. Na szczęście Dudu udało się uciec. Teraz pewnie gdzieś się ukrywa.
A co z Wilejem?
Myślę, że na pewien czas wycofa się z interesów.
Obyś miał rację. Tacy jak on nigdy nie odpuszczają.
Wiem, gdzie jest Jaskier.
Gdzie?
W lochach, na Wyspie Świątynnej.
To jakiś żart?
Nie żartuję. Ale spokojnie. Triss wymyśliła, jak go wyciągnąć. Musimy tylko znaleźć Dudu.
Twierdzisz, że musicie znaleźć Dudu, żeby znaleźć Jaskra, żeby znaleźć Ciri? Brzmi jak strasznie dużo szukania, ale życzę wam powodzenia.
Nie mam wyboru. Muszę się spotkać ze skurwielem juniorem. Może on będzie coś wiedział. Mam plan, jak wyciągnąć Jaskra z łap łowców czarownic, ale najpierw musimy znaleźć Dudu.
A co to znowu za plan?
Nasz Doppler wcieli się w Mengego i wyda rozkaz, żeby przeniesiono Jaskra do Oxenfurtu. Wtedy będziemy mieli szansę go odbić.
Genialne, ale jak chcesz znaleźć Dudu?
Przyjaźniłaś się z nim. Wiesz, gdzie może się ukrywać?
Dopplery nie ukrywają się gdzieś, tylko jako ktoś. Zazwyczaj, kiedy miał kłopoty, znikał i pojawiał się następnego dnia pod inną postacią. Ale tym razem nie wrócił.
Trzeba jak...